<clears throat> Dzień dobry, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Skeyter i witam was w Wiedźminie trzecim Dziki Gon, odcinku trzecim i co? Nie, czwartym, sorry, wróć. Trzeci to teraz się wrzucę na YouTube. Odcinku czwartym. I co? I w sumie nic, bo chcę wam pokazać tutaj opcje graficzne, bo zmieniłem troszeczkę, są wszystkie Iber, prócz zasięgu widoczności roślinności, bo to aż bardzo strasznie zjada. I jak widzicie jest 60 stałe, więc jest bardzo ładnie. Wiecie co, nie pójdziemy sobie teraz odebrać tych. Nie pójdziemy sobie bez Jagres ukończyć. Tylko wykonamy sobie dzisiaj jakieś dwie, może trzy poboczne misje. Bo wiem, że jak wejdę w tę misję, to po prostu zaginiemy zabawy z ogniem, znajdź Wildenwerta. Zabawy z ogniem sobie przejdziemy. Bo wiem, że jak wejdę w tę misję, to po prostu kupa i te misje znikną, więc zacznijmy dzisiaj sobie taki poboczny odcinek. Ja jeszcze na live coś będę robił, także no. Także będzie coś się działo. Co to jest? O, przedmioty zostały wzmocnione. O, proszę. A to nie wiedziałem, że tak można. Czy mamy tutaj jakieś wskazówki? Zbierzmy sobie płatki białego mirtu. O, jakieś ślady są.
Ślady butów. Męskie. Duży rozmiar.
Biegnijmy za śladami z butów. Gdzie one nas poprowadzą? Naprawdę bardzo przyjemny jest
Smród ludzkich szczyn i wódki.
ten tryb, że śledzimy kogoś. To jest świetne. Wiedźmińskie zmysły. Naprawdę bardzo dobry pomysł ze strony CD Projekt, że coś takiego wrzucili. No i może kogoś tutaj zaraz trafimy.
Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady.
Dobra, teraz... Zbadaj te ślady.
Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady.
Okej, no. Halo, panie Wiedźmin.
Gdzie? A, tam są. Już widzę.
Coś wyskoczyło na niego z szuwarów. Utopce, ale zdołał uciec. Z tego wszystkiego zgubił buty.
Podajmy. Ej, to fajne jest, fajne. No, no, no. Kogo dorwiemy? Kogo dorwiemy? Chwila, moment, chwila, moment.
Sobie procej upoluje niedźwiedzia.
Krwawił, ale niezbyt obficie. Rana powierzchowna.
Nie ma to tamto.
Prowadzą z powrotem do wsi.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy. A że ten coś mataczył, to mu rachcik łeb ukręci.
O! Kolejne ślady.
Tak było. Tyle, że dzieciaka jakiś utopiec zeżarł i wiedźmak
O!
Mój ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie.
La, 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 la.
Halo, chłopie. Czy to będzie jakaś kradzież, jak tak będę sobie stał za nimi, zabierał im rzeczy z tego? O proszę. O proszę!
Ślady pazurów utopca. To musi być on.
Halo?
Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi.
O proszę!
Nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są. A krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki. Dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
No nie, nie, nie. Nie ma mowy. Idziesz ze mną.
Ja w odróżnieniu od srokich krasnoludów
Obiecałem Kowalowi, dostanę pewnie od niego jakiś fajny...
mnie nie przekonał.
No to obiję ci mordę!
<laughs> Spokój, chodź za mną.
Spokój i chodź za mną.
No. Od kowala dostanę pewnie jakieś tutaj... No, chwila, jak one się nazywały, skrypty albo coś takiego. Przez co, no będzie mi się to po prostu opłacać, nie? No chodź szybciej. Lamusie. Dobra, po prostu wejdę do tego kowala. Tylko chwila, muszę sobie coś zapisać. 06. Ja będę wiedział już, o co chodzi, o tutaj mikrofon trzeba poprawić. Żebym nie chuchał, ale jak <laughs> wtedy zrobiłem. Tylko, no.
Pobudka!
Co? Co jest?
Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hora, żołnierze, pozwólcie!
Nie, Filip, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
No kurde.
Mówiłem wam, mistrzu Wili, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki. Materiały już zamówione. Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał. Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu. Jej zniszczenie to sabotaż. Więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim.
Surowa kara.
Surowa kara.
Za surowa według mnie.
Ale zasłużona. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu. O, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.
Mówiłem, zniżka. Okej.
Bywaj.
Niech bywa, po prostu sobie to potem zrobimy. A teraz weźmy sobie zadania. Zadanie poboczne, zaginione w akcji. Okazało się, że nie tylko Geralt rozglądał się w białym sadzie za bliskimi, więc natknął się tam na ogłoszenie wieśniaka, który szukał brata zaginionego po wielkiej bitwie z Nilfgaardem. Gardem. O Boże, płotka, chodź tu. Tu jest płoteczka, ona się chowa, bo tutaj ma jedzenie i jest jej wygodnie, wiadomo. No to... Dobra. Cholera, no! Dawaj. O, i tędy. Dobra. Ja jeszcze nie ogarniam do końca tego, nie wiem, jeżdżenia na koniu, tak? Ujeżdżania konia w tej grze, bo jest całkiem, całkiem trudne. No w sumie prosta droga, to nie ma się co przejmować. Ale na Iber wygląda to przepięknie, naprawdę. Uwierzcie mi, jeszcze staram się wam w takiej jakości wyświetlać gry, że no, że po prostu jest wow. I gra wygląda przebajecznie nawet na filmiku. No tutaj klatki spadły. Dobra, tutaj mi się koń zmęczył. No to już niedaleko. W sumie niedaleko, więc... Dune... O co to się dzieje? Halo?
No, słyszę tutaj utopcy. Dobra, zróbmy sobie zapis. Okej. Chociaż nie, bo mnie taki upadek zabije. O, proszę. Ogniem. Dobra, mam, spokojnie, mam. Trzymam was. O Jezu, ale mnie zamroczył. No, trzymaj gardę! Jezu, Geralt! Dobra. Dobra. <laughs> Jak odleciał. Piękny. Mózg utopca, utopca, przepraszam. A ten nic nie ma. Tam jest więcej tych utopców. Nowy znacznik, strzeżony skarb. Gdzie? Chwila, mapa, gdzie jest strzeżony skarb? Co tu jest? Nieodkryte miejsce. Gdzie jest skarb? O, jest strzeżony skarb, tu jest, dobra. Kumam. Czyli z tyłu, tam, przy tych dupeczkach. Dobra, zjedzmy sobie coś. O, mam poziom, właśnie, mam poziom. To ja sobie tutaj wykorzystam ten poziom. Postać. A mam mutageny. Proszę bardzo, co one robią? Zaznacz 50 do żywotności, o proszę. No to no i zajebiście. Mutagen odblokował. Zarówno mutageny, jak i umiejętności oznaczone są kolorami. Dopasuj koloru mutagenu do koloru umiejętności, by zyskać większą premię. Super. Składniki mutagenne. Dobra, kumam. O Boże, wróć. Wróć. Dobra, rozumiem to. Wróć. No. Wiem. Postać. Dobra, ja co czuję? Znaki, alchemia. Co to robi? Zwiększa tolerancję na eliksiry. Ble, nie chcę tego. Ja bym sobie przyrost punktów adrenaliny, następny poziom. Co to daje? Spowolnienie czasu podczas mierzenia z kuszy jest większe o 15%, ok. Trans bojowy. Spadek adrenaliny po otrzymaniu jest zmniejszony o 20%, ok. Powoduje u przeciwnika efekt krwawienia, większa odporność na obrażenia przeciwnika. A dobra, nie wiem, weźmy sobie szybkie ataki, bo... Albo nie, większe, mocniejsze ataki. Weźmy to sobie na górę i to na dół. Okej, dobra. To sobie zróbmy tak. To też sobie zróbmy tak. Jak mierzyć z kuszy? Powiedzcie mi.
O proszę, trafiłem. <laughs> Jaki dance zrobił. Skubany. Dobra, ale zaraz wracam. <clears throat> No i witam was po krótkiej przerwie. Aha, dobra, oni weszli do wody i wyszli z tej wody. No, co ty robisz? Chwila, moment. No nie, uciekł przed moim... Igni, chodź tu. No chodź tu. Proszę bardzo, jakiego dostał ciosa na ryj. Pięknie, ale ich jest dużo, bardzo dużo tutaj. Świetnie. Dobra, spokojnie. Bank! I dostajesz, kurczę, na ryj takim... Co im zwisa między nogami, bo tak się zastanawiam. Bank, bank, bank. O kurde, nie, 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 nie. Dobra, spokojnie. O, o, o. No. No i tak ma być. Tu jest Igni. Podnieśmy. Brzeszczot z Vicovaro. Broń, przedmiot mistrzowski. Okej, weźmy to sobie. Receptura, Vermilion. Okej, nowigarskie korony. Kaedweńska kurta, o. Schemat, miecz z Dorian. Proszę bardzo, jakie fajne rzeczy dostaliśmy. Weźmy sobie, sprawdźmy ten ekwipunek to był. O, to zawiera... Coś zawiera ta broń? Nie wiem, co zawiera. A to podnosi mi pancerz, ale jest troszeczkę zniszczony, a jak naprawimy, to będzie jeszcze lepsze. Super, super. I ma puste gniazdo, czyli możemy coś tam włożyć. No to pierdyknijmy sobie tę zbroję, chociaż wyglądamy jak debil. Szczerze powiedziawszy. Ale co tam gruby Geralt się zrobi? To nic takiego. O, gruby Geralt, o jolo. <laughs> Nie no, nie będę żartować, bo jeszcze przyjdzie w nocy i mnie zeżre. Tu można wejść na górę. Hop. No. Właśnie na górę. Super. Bierzmy składniki i mam tutaj Dune. No właśnie.
Często rozmawiasz ze swoim psem?
To nie mój pies, tylko brata, Bastiena. Chociaż teraz to już chyba mój. Widzisz, Bastien bił się w wielkiej bitwie z czarnymi tu pod wsią zaraz. I od tego czasu słuch o nim zaginął. Mówiłem mu, zrób jak ja. Utnij sobie palec albo dwa, to cię nie wcielą. Ale bał się, cholera jasna.
Byłeś na pobojowisku?
Na twoim miejscu rozejrzałbym się na pobojowisku.
Byłem tam. Morze trupów i trupojadów. Słyszałem kiedyś, że boją się ognia, więc próbowałem przegonić się pochodnią. No i gówno prawda, powiem ci. Gdyby nie huzar, zeżarłyby mnie żywcem.
O proszę, jaki tutaj fajny typeczek.
Słuchaj no, zgaduję, że nie nosisz tych mieczy od parady. Obroń mnie przed gulami i pomóż znaleźć Bastiena, a dobrze zapłacę.
Nie ma sprawy, stary. Pomogę ci za hajsy, to...
Tylko od bitwy minęło już ładnych parę dni. Szanse, że znajdziemy twojego brata żywego, są małe. Bardzo małe.
Co ty nie powiesz, ale chcę chociaż stamtąd zabrać jego ciało, żeby Bastian nie gnił pod gołym niebem razem z czarnymi. Spotkajmy się na wzgórzu koło pobojowiska. Dalej pójdziemy razem.
Nie ma sprawy. Dune, Dune. Dune to jest... Chodź tu. Płotka. O, jest i płotka, nie zauważyłem cię wcześniej. Dobra, no to jadymy. Lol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 o. <laughs> Nie ma tego wyprzedzić i on zaraz się tam przeteleportuje. Jest takie słodkie. No dobra, to jest początek, znaczy to miejsce, gdzie się obudziliśmy z początka gry. O, tam gniazdo potworów jest. O proszę. Dlatego ich wtedy na początku, pierwszym odcinku albo drugim słyszałem. Dobra. Wow, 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 wow. Wiecie co, pomedytujmy sobie. Tak, do godziny 9. Ja tutaj zamknę okno, chwila, moment. Bo ktoś tam kosi trawę. Wolę zamknąć okno, niż potem mieć problemy z dźwiękiem. Chwila, moment, chwila, moment, co tutaj się stało? Dobra. Zregenerowaliśmy życie i teraz Dune teraz jest. Znaczy tutaj jest. Siema, Dune.
Dobrze, że jesteś, Bastian. Jego ciało musi gdzieś tu być.
Podobnie jak ciała setek innych. Chcesz oglądać każdego trupa po kolei? To trochę zajmie.
Spokojnie. Wszystkie chłopaki z poboru z Białego Sadu namalowały sobie na tarczy mały kwiatek, żeby w bitwie z dala się widzieć. Było ich tylko paru, więc jak będziemy patrzeć za tym znakiem, zaraz go znajdziemy.
Nie obraź się, ale zdarza się, że żołnierze porzucają swoje tarcze, zwłaszcza kiedy przegrywają.
Co racja, to racja.
Sama tarcza też wystarczy. Wtedy huzar zwietrzy ślad i nas poprowadzi. No chodź! Im szybciej to załatwimy, tym lepiej.
Dobra, niech będzie. Używając licznych zmysłów, szukaj tarcz oznaczonych białym kwiatem. Okej. Halo, skrzynka. Receptura Albedo, Oreny.
Co tutaj macie przy sobie? Butelka wody. O proszę, jedzenie. Dużo jedzenia. Zardzewiały miecz z Velen. A raczej Velen. Zardzewiały miecz z Velen. O proszę, jakie bydło. Głownia topora. What the fuck? Wszedłem na to. Jakim cudem? No, chwila. What the... What the? Nie kumam tej gry, ale no dobra. Zaufajmy jej, prochy. Co tu mamy jeszcze? Butelka wody. Tutaj jeszcze prochy. No, tu mamy tarczę. Bodajmy.
Skóra spalona do szczętu. Wiem, że ciężko powiedzieć, ale może to on.
Bastien był spory chłopak. Szeroki w barach, a ten tu jakby mniejszy. Ale może to przez ogień.
Czuję, że tutaj nie jesteśmy tutaj sami. Słyszę, jak tutaj ktoś tam sobie oddycha zardzewiały.
Zwęszył go! Husar zwęszył Bastiena!
O, widzę ich. Widzę tutaj gula. Czemu oni uciekają przede mną? To jest takie dziwne. Gdzie on jest? Aha, on sobie pobiegł w tamtą stronę. No spoko. Gdzie idziesz, psie? Co znalazłeś? Głupiutki psie, co znalazłeś? No proszę, czyżby się schował tutaj? No, tego, o tym nie pomyślałem.
To jeszcze nic. Mój porucznik kazał nam na komendę chodzić do latryny. Ostrzeliwują nas balistę, a on tylko żołnierz z pełnym żołądkiem do bitwy iść nie może. Macie siedzieć, aż wysiedzicie.
Co?
Wyobrażasz sobie? Bałwan.
Ech.
Przestań już! Żebra mnie bolą, jak się śmieję.
Trzeba założyć opaskę uciskową, ale to później. Jak wytłumaczysz, o co tu chodzi.
Bastien! On cię pojmał, ten Nilfgaardczyk?
Nie. Uratował mi życie.
No proszę.
Dostałem w bok, potem w głowę, ale także przestałem widzieć. Rosyn wpadł na mnie, jak czołgał się przez pobojowisko. Ma skręconą kostkę. I tak ślepy prowadził kulawego, aż znaleźliśmy tę chatę.
Zabieram cię do domu. Trzeba zająć się twoimi ranami.
Nie zostawię tu Rosyna. Sam tu zginie. A do swoich iść nie może. Zdezerterował. Powieszą go.
A jak znajdą go u nas, wtedy powieszą wszystkich razem z moją Lisję. Nie ma mowy. Czarny zostaje tutaj.
Gdyby nie czarny, to Bastien by już nie żył.
Gdyby nie czarny, Bastien już by nie żył. Więc może mu pokaż, że Nordlingowie nie są dzikusami, za jakich nas mają w Nilfgaardzie.
No, da mu się ubrania po ojcu. Przyuczy do pracy w polu.
Proszę bardzo.
Tylko ten akcent. Ale niech będzie. Zabiorę jego. Dzięki, Wiedźminie. Twoja nagroda. I niech bogowie cię mają w opiece.
Ciekawe, co nam dał. Co dostaliśmy? Halo, ja chcę jakiś hajs. Kurczę, no nic nie dostałem chyba. Wracamy się tam. Co tutaj jest? No trudno, nic nie mam, ale w tym odcinku to tyle, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Wiedźmin 3. Zobaczcie, jak ten Geralt jest gruby. Chciałem powiedzieć Grubalt, lol. No to <laughs> na razie, cześć, siema.